Witajcie w kolejnym poradniku do gry Gothic dwa Noc Kruka. Z tego poradnika dowiecie się, jak zdobywać e, e, punkty many w nieskończoność oraz jak zostać w każdej chwili e, gry mistrzem w władaniu bronią jednoręczną. Zacznijmy właśnie od broni jednoręcznej. Aby zdobywać w nieskończoność te punkty, trzeba mieć co najmniej dwadzieścia punktów zręczności, ponieważ tyle od nas wymaga e, przedmiot, czyli miecz, dzięki któremu będziemy zdobywać właśnie te punkty. Tak więc e, przejdźmy do rzeczy. E, oprócz tego trzeba mieć także broń, która zadaje większe obrażenia. Ta, i teraz możemy przejść do rzeczy. Załóżmy sobie miecz. Jak widać, teraz mamy piętnaście procent w broni jednoręcznej. Co zrobić, żeby zachować te piętnaście procent, a następnie pomnożyć? Tak więc należy przemienić się w obojętnie jaką bestię. Dajmy na to w olbrzymiego szczura. Oto jesteśmy olbrzymim szczurem. Możemy sobie zabić owcę. <clears throat> A następnie z powrotem w człowieka. Jak widać, automatycznie ustawiła nam się najlepsza broń, jaką możemy mieć, czyli w tym wypadku kostur sędziego. Nie mamy już na sobie miecza. A w statystyk-, a w statystykach zostało piętnaście procent, jeżeli chodzi o broń jednoręczną. Możemy tak zrobić po raz kolejny. Tym razem może przemienimy się w coś większego, choć to jest obojętne, w co się przemienimy. I jak widać, teraz mamy dwadzieścia procent, jeżeli chodzi o broń jednoręczną. <clears throat> Jak widać, można zdobywać te procenty, punkty w nieskończoność. Jest to bardzo przydatne i nie trzeba wcale używać kodów. Można to robić do wyczerpania zwojów, które mamy. A teraz e, pokażę Wam, jak zdobywać e, manę w nieskończoność. Do usłyszenia za chwilę. Ok, już jestem, a teraz dowiecie się, jak zdobywać punkty many w nieskończoność. Metoda jest identyczna, czyli trzeba mieć lepszą broń, ale tym razem nie użyjemy miecza, tylko magicznej różdżki, którą możemy zdobyć od Groaxa. <clears throat> Goraksa, przepraszam. Tak więc w tym momencie mamy pięćdziesiąt pięć, przepraszam, trzydzieści pięć punktów many, a po założeniu różdżki mamy pięćdziesiąt pięć punktów many. Przemieńmy się teraz z, w... Hmm, może być smoczy zębacz.
Możemy sobie zabić owcę znowu. Choć to nie jest oczywiście wymagane. Przemieniamy się z powrotem w Beziego. Jak widać, założyła nam się lepsza broń, czyli ten mieczyk oto. A pół mana nadal została. Możemy to zrobić jeszcze raz. Pokażę to, to wam, żebyście nie mówili, że oszukuję, czy coś takiego. I nadal mamy, z-, e, punkty many się nam zachowały. Moim zdaniem jest to bardzo przydatne, jeżeli nie chce nam się nabijać leveli, a potrzebujemy tych punktów many lub, e, jeżeli chodzi o broń jednoręczną, punkty. <clears throat> To wszystko, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jeżeli z moim głosem było coś nie tak, to przepraszam, ale jestem chory. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.